Siemano, witajcie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie. A dzisiaj gramy w Nid's Buses and Trams. Jedziemy, właśnie nie wiem czym, słuchajcie. Kurde! Gościu, jedź. No, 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 wyławię proszę bardzo. Stawać tak o sobie, żeby coś się stało, no. Królika ponownie. Dobra. Słuchajcie, ja myślę, że możemy pojechać dwadzieścia trzy na Wieczystą. <clears throat> Ale na razie wyłączymy sobie całkowicie kierunek. Słuchajcie. Okej. Okay. Tylko biegi trzydzieści, ale Wjeżdżam z zajezdni, ale ja. Dwa. Dobra. I lecimy. Teraz, kurde, będę się skręcał. Co? Jak? Ale słuchajcie, szybko jest zajezdni na Wieczystą. Totalnie nie ogar... Nie mogę uwierzyć, że to tak szybko jest na Wieczystą z zajezdni. Włączamy się do ruchu. Teraz na Kochłowice musimy jechać. Otworzę drzwi. Ojejku, kochane widzowie. Ja na początku tego kanału, jak jeszcze mm, bez głosu było, to ja myślałem, że my nie będziemy, nie będę popularny, a tu się okazuje nagle czterdzieści dziewięć subskrypcji, a dwa miesiące temu było dwadzieścia osiem. Wiecie o tym? Ja nie wiem, jak was aż dwudziestu jeden było w ciągu dwóch miesięcy. Wtedy to ja się dwudziestoma ośmioma subskrypcjami cieszyłem. A teraz dla mnie to nie rusza mnie dwadzieścia osiem subskrypcji. Zaraz się zagadam i nie będę, nie skręcę gdzie trzeba. Na prawo nie skręcę. A! <clears throat> Mam nadzieję, że po prostu będziemy mieli chociaż sto subskrypcji. To jest mój kolejny cel. Dobra, otwieramy. Idę i zobaczę. Chwilę postoję tak. Może ktoś przyleci, przybiegnie, żeby siąść. Według mnie, widzowie, yy, czwarty guzik powinien być do tych drzwi, o, od, kiero- od strony kierowcy. A kiedyś jak ja zaczynam grać, czekajcie. O, nie da się, dobra. Dobra, to jedziemy dalej. Ja tak nie widzę, czekajcie. Czekajcie, to tak. Dobra, i lecimy. Myślałem, że tam, a tam ktoś ma inne włosy i twarz, ale ciuchy ma jak be- bacon. Bedrock. Czekajcie, ja dobrze pojechałem? No dobra, okej, bo myślałem, że już pojechałem. Jeszcze raz to zmienił, bo jak bardzo coś takiego. Za dużo dałeś suba, dawać dałeś. Nie.
I proszę bardzo, widzowie, dojechaliśmy na Popłowice. Bardzo szybka trasa. Szybko zleciała dla mnie. Dla was to nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Czekajcie, stanę. <clears throat> Teraz będziemy jechać na Wieczystą z powrotem. A potem koniec odcinka będzie. Szkoda, że nikt do mnie nie wsiądzie, bo po prostu tylko się zatrzymuje, żeby się zatrzymywać. Dobra, jadę, bo zaraz kolejny autobus będzie jechał. dwadzieścia trzy kilometry. Dobra. Tak, teraz kierunek Wieczysta. Właśnie, nie trąb do mnie z własnym głosem. Chcę tylko jechać normalnie, jak no kobieto, co ty robisz? Teraz to miało do Ja Macie buty? Kurde. Wiecie co? Ja nie mogę za kierownicę wsiąść. O, kobietę. Mogę przez ciebie wsiąść za kierownicę. Wspaniale. Fajnie, że... Kobieto. Halo. No właśnie, i dobrze, że ją zabraliście stąd.
Teraz trochę Ja nie mogę. <clears throat> Słuchajcie, ja nie wiem, czy z tym About History to ja, czy ja je nagram, czy nie, ale jeszcze się muszę zastanowić. siedemdziesiąt sześć tysięcy sto w moim kanale. Dobra, a, wow, wydostaliśmy się. Dobrze, dobrze. Błagam, no. O kurde. Dobra, to na tyle z dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę, subskrypcję, elo. To na tyle.